Hej, hej, witaj. Chciałam powiedzieć, że my znowu o synchronizacji kwantowej, ale to wszyscy wiedzą, którzy słuchają i którzy bywają tu na tym kanale, że to taki dłuższy cykl. Po ostatniej pogadusze chyba sobie uzmysłowiliście, kim jesteście. Ja widziałam już bardzo różne rodzaje reakcji w momencie, gdy ludzie odkrywali, że są czystą świadomością, a nie rzeczami i bałaganem, w którym żyją i w którym znajdują się bardzo często ich umysły. To zazwyczaj takie bardzo odkrywcze i bardzo radosne momenty. I towarzyszą im wspaniałe uczucia, jak poczucie wolności, radości i lekkości. Mam nadzieję, że ta euforia już za tobą i jesteś gotowy do dalszej pracy. Chociaż tu bym powiedziała, że tacy co wrażliwsi to czasami w tej euforii trwają dłużej, trzyma ich to uczucie, ale to fajnie, bo to fajny stan. Dzisiaj piątek. I zamiast zwyczajowej piątkowej medytacji, dzisiaj będzie ciut inaczej, bo dzisiaj będzie taka technika bramy. Ona też może zastąpić medytację, także nie uciekaj, nie uciekaj, jeżeli nie chcesz się uczyć synchronizacji kwantowej, bądź z nami, a gdybyś jednak koniecznie chciał tylko medytować, to tu u nas na Emporio Life medytacji jest pod dostatkiem. Wpisz na przykład Emporio Life hashtag sto trzydzieści cztery przykładowo. I zobacz, jaka tam fajna medytacja czeka na ciebie. Ja osobiście ją bardzo lubię i niedawno ją komuś polecałam. I dlatego akurat o niej wspominam. A dla tych, co w drodze do synchronizacji kwantowej, dzisiaj cudna technika, która jest też swego rodzaju medytacją, co już wspominałam. Ta dzisiejsza publikacja wyjątkowo składa się z trzech części. Dla ułatwienia powiem, że pod naszymi filmikami tam, tam, zawsze pod spodem są podane czasy. Pierwszy czas to na ogół czas wstępu, albo przed pogaduchą, albo przed medytacją, a drugi to już sama pogaducha lub medytacja. Dzisiaj będą podane trzy czasy, ponieważ jest to ten wstęp pod pierwszą godziną, która tam jest wyświetlana z minutami. Potem będzie część druga, gdzie omawiam technikę bramy, a potem część trzecia, czyli sama technika. Podzieliłam to na trzy części, dlatego że tą technikę bramy prawdopodobnie będziesz odsłuchiwał wielokrotnie i wtedy łatwiej ci będzie po prostu cyk, kliknąć w to, co trzeba, żeby niepotrzebnie nie słuchać tych wstępów i opisów, które się już przyswoiło. W każdym bądź razie dobrze by było, żebyś tą technikę bramy stosował tak około dwóch tygodni, bo to jest takie narzędzie, które bardzo przydaje się w poważnym traktowaniu synchronizacji kwantowej, a tylko przecież tacy tutaj się jej uczą. Pozostałe informacje natomiast znajdziesz też oczywiście pod filmikiem w zakładce społeczność, a także na stronie w w w kropka emporio life kropka com. A teraz posłuchaj. Życząc Tobie, aby to poczucie euforii, tego momentu, kiedy zdałeś sobie sprawę z własnego ja, czując wolność i dotykając świadomości, trwało jak najdłużej i jednocześnie pragnę, aby ego jak najpóźniej zechciała znowu przejąć kontrolę nad twoim umysłem, bo gdy to zrobi, myśli i rzeczy ponownie podniesione zostaną do wysokiej i przesadnie ważnej pozycji, na którą wiesz już przecież, że nie zasługują. Słabe echo świadomości zapada się wtedy i szybko się o nim zapomina, a szkoda. Nie musi się tak jednak dziać. Postępowanie według zasad, o których tu mówię, zapewni ustabilizowanie tej czystej świadomości. Zakorzeni się ona w twoim życiu. Następnym krokiem, aby osiągnąć ten cel, jest pogłębienie i rozszerzenie czystej świadomości. Zrobimy to po prostu zwiększając ilość czasu, kiedy jesteśmy świadomi czystej świadomości. W tym celu doktor Frank Kinslow, jak wiesz już, twórca synchronizacji kwantowej, bo mówiłam o tym, wymyślił wspaniałą technikę, technikę bramy. Nazwa bierze się stąd, że otwiera się przy stosowaniu tej techniki brama do czystej świadomości tak łatwo, jakby była naoliwiona przez samego Stwórcę. Wszystko, co my musimy zrobić, to po prostu przez nią przejść.
Technika bramy tworzy subtelną, jednakże potężną zmianę w sposobie, w jaki postrzegamy nasz świat. Ta zmiana może początkowo być ledwie zauważalna przez ciebie, jednak głęboko wpłynie na twoje ciało i umysł, a stamtąd na inne obszary życia. Zaledwie po kilku tygodniach stosowania techniki bramy przyjaciele zaczną komentować twoje rozluźnione rysy lub pojawiającą się w twoich oczach miękkość. Nadszedł czas, byśmy zaczęli. Pewnie intryguje cię ta technika. Jeszcze tylko krótka instrukcja. Usiądź w ciszy, by zrobić tą technikę. Usiądź w ciszy z zamkniętymi oczami. Po kilku sekundach z łatwością znajdź słowo i po prostu obserwuj, co się stanie. Nie przeszkadzaj, po prostu obserwuj. Gdy zauważysz inne myśli lub dźwięki, po cichu odszukaj z powrotem swoje słowo i zacznij je obserwować ponownie. Ono czasami umyka, ale powraca. To samo słowo lub inne zajmuje jego miejsce, a ty, a ty po prostu je obserwuj. Potęga techniki bramy tkwi w jej prostocie i niewinności. Nie ma znaczenia, co się dzieje, o ile jedynie obserwujesz niezaangażowany w to, co się dzieje przed tobą. Po prostu obserwuj. Technika bramy przed sobą się odsłoni sama. Tę technikę wykonuj najlepiej dziesięć do dwudziestu minut. Gdy skończysz, nie otwieraj natychmiast oczu. I nie podskakuj, nie zaczynaj od razu czegoś robić. Miej jeszcze przez chwilę zamknięte oczy i poświęć kolejną minutę lub dwie, by rozciągnąć się i powoli powrócić do zewnętrznego świata. Jeśli powrót będzie zbyt szybki i gwałtowny, możesz poczuć się drażliwy. Może odezwać się na przykład ból głowy lub inny, lub inny jakiś fizyczny dyskomfort. Czy to zauważysz, czy nie, twoje ciało będzie po tej technice bardzo rozluźnione i będzie potrzebowało więcej czasu, by powrócić do pełnej aktywności. Bądź dla siebie dobry, bo twój umysł to będzie chciał kontynuować znowu to, co poprzednio przed techniką. On z reguły się spieszy, ale ty daj swojemu ciału szansę dogonić umysł na spokojnie. Następnie powoli, pomaleńku wślizgnij się do swojego aktywnego życia.
Nic w technice bramy nie modyfikuj i stosuj ją proszę przez dwa tygodnie. My w tym czasie tu na Emporio Life nadal będziemy chłonąć wiedzę o synchronizacji kwantowej, ale ty obowiązkowo codziennie, minimum raz, lepiej, częściej, stosuj technikę bramy. A po dwóch, góra trzech tygodniach będziesz gotowy do samodzielnego wykonywania synchronizacji kwantowej. W sumie ta technika bramy wiele nas uczy i muszę Ci powiedzieć, że jest taką najbardziej upierdliwą częścią tej nauki, bo trzeba rzeczywiście trochę poćwiczyć. Wielokrotnie ją zrobić. Stąd ta część jest do odtworzenia po kliknięciu tego trzeciego czasu pod filmikiem. Technika bramy uczy nas, by nie polegać na niczym innym, jak tylko na obserwacji. To, co się zadzieje, jest całkiem magiczne. Głębokie uzdrawianie rozpoczyna się bez jakiegokolwiek wysiłku. Pamiętaj, bez fajerwerków. W rzeczywistości nawet jakikolwiek wysiłek wręcz przynosi odwrotny skutek. A co skutecznie robi technika bramy? Ano ona kąpie twoją psychikę w uzdrawiających wodach świadomości. W rzeczywistości zrównujemy się podczas tej techniki z mądrością, która stworzyła i ciało, i umysł. Stosując ją regularnie, doświadczysz większej ilości energii, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Więcej relaksu, mniej chorób, więcej odporności i na mentalny, i na emocjonalny stres. Nagle także doświadczysz, doświadczasz lepszych związków, nie tylko tych osobistych, ale w ogóle w koło. To wszystko osiągane jest poprzez wyłącznie zwykłe zwracanie uwagi. Bardzo szybko zauważysz, że stosując technikę bramy, jej działanie rozciąga się na inne twoje codzienne czynności. Technika bramy jest doskonała. Sama w sobie jest doskonała, ale może też być dodawania do innych praktyk, aby zwiększyć ich skuteczność. To już od ciebie zależy. Ale warto ją poznać. Pamiętaj proszę, głębokie uzdrawianie rozpoczyna się właśnie od takich prostych technik. Rozpoczyna się totalnie bez wysiłku. To wszystko osiągane jest poprzez zwykłe zwracanie uwagi. Wkrótce będziesz sam stosował synchronizację kwantową. To jest naukowa metoda nauki natychmiastowego uzdrawiania.
Mimo iż technika bramy nie jest bezpośrednio używana w procesie synchronizacji kwantowej, pomaga bardzo przygotować się do niej, bo rozrzedza świadomość, co jest kamieniem węgielnym synchronizacji kwantowej. Im solidniej będziesz ją wykonywał codziennie, tą technikę bramy, tym lepiej i szybciej wprowadzi ona nawyk świadomości obecnej w działaniu. Później, gdy będziesz już biegły w synchronizacji kwantowej, będziesz mógł z tej techniki zrezygnować. Chociaż wiesz, wielu ludzi całe życie potem kontynuuje tę technikę. Więc skup się. Zaczynamy. Zaczynamy technikę bramy. Oto ona. Technika bramy. Usiądź na wygodnym krześle, w miejscu, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Zaplanuj to na jakieś dziesięć do dwudziestu minut. Ale to nie apteka. Wyczujesz potrzebny ci czas. On bywa bardzo różny. Teraz zamknij powoli oczy i pozwól umysłowi błąkać się. A, daj mu luz. A teraz ułóż w głowie listę pozytywnych słów. Możesz je dostrzec lub usłyszeć. To nie ma znaczenia. Przykłady takich słów, takich pozytywnych słów to cisza, bezruch, radość, ekstaza, miłość. Możesz także zobaczyć lub usłyszeć inne słowa. Na przykład takie jak światło, wybaczanie, współczucie, piękna przestrzeń, nieskończoność, czysta energia, egzystencja, łaska i wiele innych. To były przykłady, a ty teraz chwilę pomyśl nad tym, jakie to pozytywne słowo będziesz chciał obserwować. Przejrzyj, przerzuć teraz listę swoich pozytywnych słów. Mamy czas.
Przejrzyj ją ponownie. A teraz delikatnie wybierz słowo, które najbardziej przyciąga Twoją uwagę. Teraz wszystko, co musisz zrobić, to lekko obserwować to wybrane słowo. Po prostu zwróć na nie baczniejszą trochę uwagę i poczekaj, co ono zrobi. Ty tylko masz je obserwować. Gdy będziesz tak niewinnie, spokojnie obserwował, nie wtrącając się, słowo w końcu się zmieni. Może stać się większe, jaśniejsze lub głośniejsze. Może zacząć pulsować lub może stać się bledsze, a nawet zblaknąć, by zniknąć. Obserwuj je. W sumie nie można przewidzieć, co ono zrobi. Ale to też nie ma żadnego znaczenia. Twoim zajęciem jest czysta obserwacja bez kontrolowania i wtrącania się. Odpuść i w żaden sposób nie ingeruj. To ma być jak oglądanie telewizji, tyle że w twojej głowie. To przecież proste. Gdy oglądasz swoje słowo, zdarza się, że twój umysł może przestawić się na inną myśl lub może zacząć nasłuchiwać dźwięków dochodzących z otoczenia. Przez chwilę nawet możesz zapomnieć, że wykonujesz technikę bramy. Możesz zatopić się w myślach, czasem nawet na całe minuty. Nie ma sprawy. A gdy zdasz sobie sprawę, że obserwujesz słowa, po prostu łagodnie znajdź je z powrotem. Nic na siłę. Odnajdź to słowo i wróć do niego. Cała potęga techniki bramy tkwi w jej prostocie i niewinności. A teraz ostatnia rzecz. Możesz zauważyć, że twoje słowo czasami znika.
To też nie problem, to nic takiego. Jak znika, to obserwuj przestrzeń, jaką po sobie zostawiło. Rozpoznasz ją jako przerwę, gdzie znajduje się czysta świadomość. Przerwa jest tylko jedną z wielu zmian, przez które przejdzie twój umysł. Wkrótce twoje słowo powróci samo z siebie albo zmieni się w inne słowo. To także jest w porządku. A ty po prostu wtedy zaakceptuj nowe słowo i słuchaj go. Obserwuj. Tak jak robiłeś w przypadku poprzedniego. Pobądź teraz jeszcze chwilę z tym słowem. Obserwuj je. Obserwuj je. Nic innego nie rób. Tylko obserwuj to słowo. Obserwuj wszelkie zmiany z nim związane. Może się powiększa, może pulsuje. A gdy znika, obserwuj przestrzeń, jaką po sobie zostawiło. Pobądź jeszcze chwilę z tym swoim słowem. To piękne słowo. Obserwuj je. Obserwuj to słowo, a gdy czasami znika, obserwuj przestrzeń, jaką po sobie zostawiło. Rozpoznasz tą przerwę, bo w niej znajduje się czysta świadomość. Obserwuj to słowo, jak długo masz ochotę. Obserwuj wszelkie związane z nim zmiany. To dobre słowo, to piękne słowo. I niech nam się darzy. Amen.